Diss na mojego kolegę z klasy, Michał. Nie chcę cię znać, kurwa, nie wiem, jakim cudem jesteś w tej szkole, ale powinnaś już odejść z tej szkoły, masz kurwa 19 lat i jeszcze się kurwa pajacu uczysz. To jest nie wiadomo jakim kurwa jebanym cudem ty jesteś taki popierdolony, aż musisz nawet z kolegami sobie pogadać, ani się nawet nie uczysz. Teraz jestem na jebanym freestylu, teraz disuję kurwa ciebie, nawet nie wiem, co mam powiedzieć na ciebie, ale tu jest kurwa diss, ale jakoś kurwa mogę to nawinąć. Jesteś pierdolonym pedałem, kurwa, nie wiadomo jakim cudem możesz jeszcze chodzić do tej jebanej szkoły, ale kurwa, możesz kurwa tą szkołę rzucić, ale nie wiem cudem, ty jeszcze musisz się kurwa pouczyć, kurwa nawijać, chłopie. Ty nawet nie umiesz nawijać, ale kurwa ja nawijam na jakimś kurwa jebanym bicie, który zajebany z YouTube'a. Muszę kurwa złapać oddech, ale kurwa, teraz kurwa nie wiem, jakim cudem ja to nawijam, ne. To jest jakiś kurwa cud, że zostaję tutaj kurwa jebanym raperem, muszę sobie coś zajarać blanta, albo kurwa chuj wie co. To jest jebany diss. Trzeba jakoś na szybko nawijać, więc ja nawijam na szybkości. W temacie, na temat dissa. I teraz będziecie słuchać. Michał, ty jesteś kurwa jebanym skurwysynem, który musi zawsze niszczyć wszystko, nawet wigilię klasową musiałeś kurwa rozjebać. Zostawcie suba, dzwoneczek, komentarz, chcecie jeszcze więcej jebanego disu. Znowu kolejna nuta wlatuje na mój kanał, więc witam, Młody Bestia żegna się z wami i już nie będę trochę tego nawijać. Czekam na nowy rok, żeby nagrywać coraz więcej piosenek na